Czego ludzie nie wiedzą o najnowszym polskim bohaterze kosmosu? Sławosz Uznański-Wiśniewski właśnie powrócił po epickiej przygodzie. Oto dlaczego wszyscy mówią o jego podróży. Sławosz dołączył do misji Axiom 4 na Międzynarodową Stację Kosmiczną, startując z załogą dowodzoną przez legendarną astronautkę Peggy Whitson. Przez ponad 19 pełnych akcji dni na orbicie przeprowadził 16 eksperymentów naukowych, większość zaprojektowana przez polskich naukowców. Mówimy o wszystkim, od biologii człowieka i nowych materiałów, po najnowocześniejsze technologie. Sławosz testował nawet monitor promieniowania zbudowany przez CERN i polski startup, tworząc historię dla europejskiej nauki. Ta misja to nie była tylko kolejna podróż w kosmos, to kamień milowy dla Polski, pokazujący jej rosnącą siłę w świecie eksploracji kosmicznej. Witaj w domu, Sławoszu, zainspirowałeś całe nowe pokolenie, by patrzyło w górę i śmiało marzyło.